Wychodź, wychylać na krótkiej.
Ja wyszedł mina.
O, ojciec, widziałeś?
E, nie, ruskiego oglądam i się żygam.
Uciekłem stąd przed chwilą.
No, synek.
No.
O, trafiłem go.
No co?
E?
No poka- pokaż. O.
Daleko po prawo.
Tak.
Pu, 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 pu.
O, najlepiej, super, tak.
Nie mogę tego oglądać, no.
Żygać się chce, nie?
Ja pierdolę.
Ej, ruski, bo wuja ma problem.
<laughs> Generalnie.
Nie no, co by nie było o nasze, ale jest najlepszy, Adrian. Uspokój się.
Generalnie mam problem. <laughs> Bo, bo pani Asia nie pozwala mi grać.
Mhm.
To była nasza wspólna decyzja.
Dobra.
Wlałem wodę. Obierzesz pomarańcze?
O kurwa.
O, ej.
Ruski się tak zakręcił, że u nich kogoś wyjebał.
Ej, gramy czterech na czterech.
Nie, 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 jeszcze. I'm kick, please.
A nie, bo on chce go. O, to zostajesz, kolego. <laughs> O, to zostajesz.
Jezus, awka stała. O ja pierdolę. Zaczęli stać. Panowie, dwie rundy, kurwa jego.
Czyli krak?
Co to ma być, co?
To
Ja mam Adrian Mołotowa tutaj, nie wychylę.
kurwa, dwa smoki tu są?
Minus pięćdziesiąt.
Halo.
No poczekaj, poczekaj, nie wychylaj się, bo tu może być w tym smoku. Musimy poczekać.
Daleko po prawo był.
Ty, ty, ty,
Ła.
Nie ma.
ty, ty, ty. Ała, ała!
Wyszedł.
Ała, wyszedł no, wyszedł, minus pięćdziesiąt.
Ej!
Gdzie mnie tą ogniem?
Że może dziś nie dotrzeć.
Dziad skanujący, wrogów zabijający.
Kurde, no, ten drugi minus pięćdziesiąt.
Ten fisek?
No.
A ja mu dałem.
Nie no, czterdzieści cztery dokładnie.
A ja mu dałem czterdzieści sześć.
No.
Panowie.
A ja nie.
Z Diglem. Chociaż spróbuję ze skauta zabić tamtego kurwa. <laughs> Ja pierdolę, jakiś nowy poziom bekania.
Synek, trochę mi imponujesz czasami.
Jak ojciec kaszlał, to ja będę teraz szumkał.
Eee, to ty jesteś z Choroszczy?
Ty to robisz się.
<laughs> Na bananie.
Awka! Awka, fotel! Fotel! Skanuj! Ojciec, skanuj, bo dostał ze skauta w pizdę. No, ucieka, ucieka.
A, a, aj, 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 minus dwadzieścia trzy.
O ja pierdolę, pilnuj tamtej flanki.
<laughs> Co to jest flanki? <laughs> To z piwem się grało.
Czyli zerujesz
Dostał. Pisek dostał.
Tu ciszę weź, bo słyszą.
Jeden nie żyje.
Ja, ja tu mam wszystkie bronie.
Dwóch na trzech. Weźcie tą, co podżera tam. Trochę ciszej.
Wybieg, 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 wybieg.
Po prawo? Gdzie był?
Gdzieś tu, bo widziałem nogę.
Kurwa,
Kilka.
<laughs> No, widziałem nogę.
ślepy jesteś. No ja nie mogę z tą tiktokarą.
Weźcie ten telewizory, wyciszcie, no. Matka wyszedł. Je, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No go zabij.
Idzie krótka, długa. Na krótką, długą poszedł. Albo się co?
No głupi u scout. <laughs> O, lak.
Panowie, panowie, no. O. U. On tam sam chyba jest, bo tamten wrócił długą. Co pewnie zrobił.
No, mógł tam wrócić.
Weź starego.
I ty.
Picobello. Jeszcze jeden.
Uuu.
Matka, ty to jesteś klaczownica.
Mhm.
Już wyklaczowała coś raz chociaż, nie?
Klaczownica i chuj.
A nie, tylko parabolę oglądasz.
W tym miesiącu.
No, bo się nic nie zrobiłaś w tym miesiącu. Gracze miesiąca też ostatnio zjebałeś wszystko.
Cicho.
<laughs>
Zaraz będzie picobello, będzie pan zadowolony.
A, mam nadzieję.
To jest awka w ogóle. To skąd tam dupu grubo. Uuu, let's go, bitches.
Picobello! Jestem zadowolony.